Tutaj jestem, przecież to dla mnie, przecież wjebany, przecież to tak. Tutaj, że to nie jest jebane, jak to wszystko, co jest tutaj brane, tutaj pod uwagę, pod uwagę, wagę, wagę mieć słów i jest powaga, tutaj wymaga, wymaga tego myśli, tutaj, że to, tutaj zniszczenia, nie ma korzyści, nie ma ni to, nie ma tu tego wytworzenia, jak trzeba tutaj, że to drzewa wzrastające, to jest korzenia. Tutaj ożyjam, tutaj, że to, to jest ożywione, jak to chłonę, to jest gartki tonę, tutaj warstwa, tutaj przez mowiem, tutaj, że to niczym przypowiastka, jak to gwiazdka, to podłączony jazda, to jest taka własna, własna baza. Tutaj ta faza, tutaj przeraża, przeraża to ciebie, możesz tutaj, tutaj wrażenie, tutaj znaczenie, że jest tego nie da, że jest tego, że to wszystko przeciera, przeciera szlak. Kurwa szlak, szlak mi aż trafia, co czego tutaj nie wyrabiam, jak to wszystko, co jest w wyobraźni, namiar. Taki namiar, takie zamiary, tutaj że to nie do wiary, czasem to nie czary, czasem tutaj, rzeczy tutaj, na to te szary, na śród to jasna. Tutaj słowa, słowa miasta, czego to jasna, jasna wypowiedzi, czy tutaj czego duchy mogą cię tutaj to nawiedzić, tutaj co nie, pytasz odpowiedzi jak szuka, szuka, sztuka, artystyka, jak to gdzieś tutaj oszukać nie da się. Kurwa śle, że to do tego, że to do po prostu tutaj, nie dlaczego, tutaj szczegół, jest zrobione tutaj, nie obrany grzechu, tutaj ta to nie ma jak to wyraz, to jest tutaj ta siła, tutaj odbija, odbija to wręcze, tutaj to wręczę. Wyręczę cię, wyręczę źle, źle mi to nie je, tutaj że to, czasem nadzieję, nadzieję się tu traci, ale i to i tak, po prostu poradzić. Czemu to poradzić, czemu tutaj, czemu tutaj, czemu rad, czemu, czemu tak, czemu, czemu ta, czemu to się pcha, czemu tutaj taki stan, czemu, czemu tutaj bez problemu. Szukając celu, szukając to, dochodzi to niewielu, jedenasto, jedenastu, tutaj zaszło. Tutaj na szok, tutaj to wrzucam i robię to na flow, na flow, na flow, tego, tego ciągam, tutaj przyciągam, tutaj jestem, tutaj od strony, zapierdalam i to tak chłonę, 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 tutaj gadki, tutaj pracy, tutaj, że to myśli własny.